Ferie z koszykówką. Już drugi rok z rzędu słupecki Grom zaprosił najmłodszych do wspólnego spędzenia wolnego czasu podczas akcji Zima. W hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji rozegrano turniej w kategorii gimnazjum i szkół podstawowych. Wzięło w nim udział w sumie 10 zespołów, zarówno chłopców, jak i dziewczyn. Jesteśmy zadowoleni z frekwencji, mówi prezes STK Grom Krzysztof Filipiak.
Mam nadzieję, że dzieci oraz młodzież gimnazjalna dobrze się bawiła i miejmy nadzieję, że za rok będzie podobnie.
Już wkrótce kolejne koszykarskie wydarzenie w naszym mieście. To turniej o Puchar Burmistrza Słupcy, który rozegrany zostanie w marcu lub kwietniu, tradycyjnie już w formule 3x3.
W tym roku prawdopodobnie będzie inaczej to wyglądało, ponieważ pierwszy turniej będzie typowo skierowany dla młodzieży ze szkół gimnazjalnych oraz ze szkół podstawowych, razem ze strefą dla dzieci, czyli dla najmłodszych, pociech, tak jak było rok temu. Natomiast drugi turniej zorganizujemy typowo już open w kategorii, czyli szkoły średnie i powyżej oraz oczywiście seniorów również zapraszam, jak także kategorie kobiece.
Zainteresowanych zapraszamy. O szczegółach wydarzenia poinformujemy na twojaslupca.pl.